Agencja Informacyjna Pracodawców RP, weekendowa szybka prasa. W gazetach dużo dziś na temat zmian kadrowych, jakie zaczynają się w spółkach Skarbu Państwa. Przegląd rozpoczynamy od Rzeczpospolitej, a w Rzeczpospolitej już na pierwszej stronie echa wczorajszej dymisji prezesa Giełdy Papierów Wartościowych pana Pawła Tamborskiego i w Rzeczpospolitej rozmowa z Pawłem Tamborskim. Giełda potrzebuje stabilności i zaufania, mówi Rzeczpospolitej prezes giełdy. Zrezygnował ze stanowiska, by nie wikłać jej w rozgrywki polityczne. A o echach i zmianach kadrowych, jakie się w najbliższym czasie szykują, sporo również w Pulsie Biznesu. Okazuje się bowiem, że we wtorek do dymisji poda się również prezes PZU Andrzej Klesyk. Nie chce z nim współpracować minister skarbu. W Pulsie Biznesu również o trzęsieniu ziemi w energetyce, trzęsieniu ziemi kadrowym. Co jeszcze w gazetach? Jeżeli jesteśmy przy Pulsie Biznesu, to w Pulsie Biznesu jest także materiał o darcie, który wyrusza na polskie tory. PKP Intercity postanowiły dopuścić do ruchu pierwszy pociąg z PESY. Za wcześnie jednak, by otwierać szampana, można przeczytać w gazecie. Dlaczego na ten temat w Pulsie Biznesu i w Pulsie Biznesu również dodatek poświęcony zmianom i restrukturyzacji górnictwa. Lata zaniechań kosztują miliardy. Więcej w Pulsie Biznesu. Przechodzimy do Gazety Wyborczej. W Gazecie Wyborczej na stronach poświęconych gospodarce o tym, że PiS wyjmuje z banków pieniądze. Banki będą płaciły podatek liczony od aktywów. To najgorszy dla branży scenariusz. Budżet ma zyskać 5 do 6 miliardów złotych na realizację wyborczych obietnic. W Gazecie Wyborczej również o tym, że firmy cenią sobie spokój i przewidywalność, także polityczną, a także o kwocie wolnej od podatku, która wejdzie w życie o rok później niż zapowiadano pierwotnie. Jeszcze dziennik Gazeta Prawna, wydanie magazynowe, ale jest również coś w dzienniku interesującego dla przedsiębiorców. To specjalny dodatek, tygodnik Gazeta Prawna, poświęcony zmianom w oskładkowaniu umów zleceń, o zmianach, które wejdą od nowego roku. Myślę, że to interesujące dla wielu przedsiębiorców. Więcej w tygodniku Gazeta Prawna. I jeszcze wczorajszy komunikat eksperta pracodawców RP Łukasza Kozłowskiego.
który cytowany był m.in. przez Interię, a także Parkiet. Chodzi o wyliczenia Łukasza dotyczące oszczędności Polaków, którzy odkładają na emerytury w OFE. Okazuje się bowiem, że przez ostatnie pół roku stracili oni aż 16 miliardów złotych. A co dziś interesującego, zachęcamy do śledzenia profili pracodawców RP na Facebooku, a także Twitterze i tam również można znaleźć te wyliczenia Łukasza Kozłowskiego dotyczące emerytur, o których przed chwilą.